Ziomalem z A D H D.
Wiesz, stary, ja byłem od zawsze, z- od zawsze byłem bardzo aktywny, nigdy nie potrafiłem usiedzieć w miejscu. Ja miałem w pewnym momencie w szkole y, nawet nauczanie indywidualne, bo nauczyciele, nauczyciele sobie ze mną nie radzili.
Okej.
Y, iż, y, no stary, no tak jak powiedziałem, cały czas przeszkadzałem na lekcji, to już wiesz, musiałem się ruszać i tak dalej, no. Mówię, no są, są i tak, wydaje mi się, że z, z, z czasem, z wiekiem uspokoiło się y, y, to moje zachowanie i tak jestem mega, mega dużo spokojniejszy niż byłem kiedyś. E, wiesz, no stary, no, byłem nawet w ośrodku, stary, poprawczym e, za mało lata.
Kiedy ty byłeś w poprawczaku?
Nie poprawczaku, w MOSie byłem. W Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii.
O kurwa, no to widzę, że tutaj stary...
No, stary. Więc ja byłem, i nigdzie, stary, o tym chyba nie, nie mówiłem nawet, ja byłem kiedyś naprawdę bardzo niedobrym dzieciakiem. Rodzice sobie też ze mną nie radzili, nauczyciele w szkole. I byłem przez trzy lata. I dzięki temu tak naprawdę...
A to było przed y, czasem y, Ask F M?
Tak, tak, to było przed, to było przed.
Okej. To ile ty miałeś lat, jak byłeś w Mosie?
No, byłem szósta klasa podstawówki i druga, trzecia gimnazjum.
To ty byłeś pewnie tym takim dzieciakiem, co wyzywał nauczycielkę.
Byłem wszystkich to... Nie, nauczycieli nigdy nie wyzywałem, ale biłem wszystkich dzieciaków w szkole.
<laughs> Okej. Okej.
I później było przeproś, na, na wiesz, taki apel pewnie robili, że masz przeprosić, tak, nie przeproszę i chuj.
Wiesz, było nieraz tak, że, że rodzice skumali się wszyscy razem, że na przykład nie chcą, żebym chodził do szkoły, bo bije ich dzieci, nie?
Kurwa, ale to jest mocne, stary.
No, to było, to było mega.
To ja o tym nie wiedziałem, że ty stary...
No, byłem kiedyś naprawdę bardzo niedobrym dzieckiem, bardzo niesfornym.
Okej.
I wiesz, no nie radziłem sobie, wiesz.
Meanwhile okazuje się, stary, że ten, że na kostce masz, kurwa, opachę.
<laughs> Rolex.
Nie, no, na kostce mam co innego.
<laughs>
<laughs> Czekaj, na tej mam...
O, freeze!
<laughs>
Nie, to...
Freeze, kurwa!
Ale wiem, taka...
Ale, ale nie, to jest, to jest mocne, bo tego nie wiedziałem, że byłeś w Mosie, ale rzeczywiście. Yy, I co, Mos nauczył cię jakby czegoś? Czy...
Wiesz, dużo mi, no tak, no wiesz, ja tam z, na weekendy tylko wracałem do domu, więc tam e, w, chodziłem do normalnej szkoły, jeżeli, wiesz, byłem takim jakby, jakby dochodzącym, e, tylko że były, były to klasy integ- integracyjne, bodajże to się chyba tak nazywało, wiesz, i chodziłem do normalnej szkoły, ale jednak e, uczyłem się w, w tym MOSie, odrabiałem tam lekcje i tak dalej, no bo wiesz, no moim problemem było właśnie to, że byłem strasznie niegrzeczny i w tym MOSie mnie, wiesz, usadzili, że tak powiem, na miejsce.
Mhm.
Tam byli dużo wyżsi, tam byli dużo silniejsi, tam byli dużo ciężsi ode mnie i nie mogłem...
Opowiedz o jakiejś solówce, stary, w...
No było, było bardzo dużo takich rzeczy. Wiesz, stary, yy, ja miałem ogólnie przejebane na samym początku. Wiesz, ja byłem najmniejszy, najdrobniejszy. Przyszedłem tam taki rozwy, rozwydrzony, wiesz, myślałem, że wszystkich sobie ustawię tak jak w szkole.
Okej. Mikrodzieciak, Mikrus Spinator.
Byłem, wiesz, to, to była taka akcja, że w, w, normalnie w swojej w szkole sobie tam, wiesz... Yy, nie, potrafiłem zdominować wszystkich dzieciaków, poszedłem tam, no i halo, role się tutaj odwróciły. Teraz to nie ty dominujesz.
Opowiedz mi, stary, ten początek, w sensie wchodzisz do Mosu jako ten małolat.
I pierwsze pamiętam, że stanąłem w... Stanęli, stanął, były takie zbiórki, wszyscy stanęliśmy przy ścianie, to śmieszne było, to było jak, trochę jak w wojsku, a teraz sobie tak myślę. I była gadka, musiałem się przedstawić i oni do mnie, czy mam jakąś ksywę? No i ja mówię, że nie. No i mówię, Polak. Wymyślił ksy... gość, uwaga, gość o pseudonimie Rolnik wymyślił mi tą ksywę. Polak, będziesz Polak.
Okej.
No i tak się przyjęło.
Rolnik był kozakiem?
Czy ja wiem, czy był kozakiem? <laughs> Nie wiem, stary. To byłem mały, mały byłem wtedy, już nie pamiętam.
Twoja ksywka wzięła się z mosu.
Tak.
Mocne.
A w szkole normalnie to mówili chyba Polana? Tak, jakoś tak, Polana, no.
Okej.
Mój brat miał Polan, ja byłem Polana, no jakoś tak to było.